Był taki sam jak zawsze. Przesuwające się w ciemnościach cienie stare i paskudne. Szaleńczy śmiech mordercy niósł w sobie ładunek straszliwych podtekstów. Gdzieś w oddali płakało dziecko.
Max, błagam, nie! Dlaczego, Max? Dlaczego? Przepraszam, nie chciałam. Max! Max, błagam, nie! Dlaczego, Max? Dlaczego? Przepraszam, nie chciałam.
Można się było tego domyśleć, gdy znaleźliśmy cię śpiącego przy trupie Lupino. Prawdziwy żartowniś z ciebie, co?
Zdjęcia przedstawiały obrazy z dawnych, dobrych czasów.
Uwielbiam kreskówki, wiesz? A najbardziej bierze mnie kapitan Pałkarz.
O nie, błagam, Boże, nie.
Można ich zadźgać, pokroić, podziurawić, wysadzić w powietrze, spalić, zdezintegrować. Nieważne, co im zrobisz, i tak zawsze wstaną.
Na stole leżał pamiętnik Michelle.
Max, błagam, nie! Dlaczego, Max? Dlaczego? Przepraszam, nie chciałam!
Morderco, zabiłeś ją!
W prawdziwym świecie nigdy tak nie jest.
Przebudziłem się z koszmaru i w koszmarze mózg próbował rozsadzić mi głowę.
Max Payne, masz fajne nazwisko.
A zabójca się uśmiechał.
Miło cię poznać. Jestem Franki Pałka Niagara.
Niagara? Bo gdy płaczesz, to wylewasz wodospad łez? On miał kij bejsbolowy, a ja byłem związany. Wkurzanie go było świetnym pomysłem.
Śmiech to zdrowie. Spójrz choćby na mnie. Uwielbiam kreskówki. Przemoc w kreskówkach to fascynująca sprawa. No, odpocznijmy chwilę, muszę się odlać i strzelić piwko w barze. Ale nie martw się, na pewno wrócę. A potem się policzymy.
Za przyjemności trzeba płacić, draniu. Wytoczył się z pomieszczenia, zamykając drzwi na klucz. Wszyscy popełniają błędy. Mój nie polegał na wkurzeniu zbira z pałką. I tak by mnie obił. Błędem było to, że zaufałem dziewczynie z bronią. Bezmyślnie uwziąłem się na pierwszego lepszego wrednego typa, jakiego znalazłem, a powinienem zainteresować się kimś wyżej, głową rodziny Punchinello. Jakoś nie mogłem wściekać się na Monę. Chyba miałem słabość do ładnych buzi. Ale gdy ktoś traktuje twoją głowę kijem bejsbolowym, to trudno jest nie chować urazy. Zaciągnęli mnie do piwnic hotelu Jacka Lupino. Skopali mnie i pobili. Czułem się jak to krzesło, które właśnie połamałem. Miałem tylko kij Niagary, pomazany moją własną krwią. Bez pistoletu nie miałem z ludźmi Frankiego żadnych szans. Musiałem pobawić się z nimi w chowanego.
To działka Frankiego, on się tym zajmie.
Tak, wiem o tym, ale sam też bym się tym chętnie zajął.
To jego broszka.
Tak, wiem, wiem.
Tu jest! A!
Miejsce zdarzenia. Jednostka 294.
Sprawy miały się coraz gorzej. Niebiescy przyjechali i odjechali. Pomazali podłogi kredą, a drzwi okleili żółtą taśmą. Gliniarze, którzy mieli pilnować tego miejsca, zostali zabici. Franki, jego chłopcy i ja mieliśmy hotel tylko dla siebie.
Walkiria stanowi zagrożenie.
Bez jaj, daj spokój, nie żartuj. Szalona wiedźma. Szkoda, że jej nie słyszałeś. Ale był wrzask, jak ją chłopcy dorwali, gdy próbowała rozwalić szefa. Oj, to kiepsko. Trójce? To gorsze od tego, co Franki robi z tą małpą na dole. Długo będzie umierać.
Mięśniak przy telefonie mówił o Monie. Trójca Punchinello nie była dobrą nowiną.
Niezbędne środki. Walkiria.
Tu jest!
Policja. Śnieżycy.
Kolejny dowód na to, że Punchinello mnie nie lubił.
Wszelkie niezbędne środki. Walkiria stanowi zagrożenie. Policja. Działania. Czy śnieżycy. Brawura. Wszelkie niezbędne... Ustalono, że wszystkie ofiary znalezione na terenie klubu Ragnarok to znani przestępcy, z których wielu miało we krwi znaczne ilości walkirii. Wiarygodne źródła twierdzą, że wśród zabitych jest także Max Payne, choć nie odnaleziono jeszcze jego ciała.
Wiarygodne źródła, czyli ktoś uznał, że ma mnie mafia i nie chciał, aby policja nadal węszyła. Dostaliby potem ciało w stanie ledwie umożliwiającym identyfikację i sprawa zostałaby zamknięta. Don Punchinello mógł być tym wiarygodnym źródłem informacji, tyle tylko, że miał nieaktualne informacje. Nie wystarczyło mu, że mnie wrobił. Chciał mnie jeszcze zabić. Było to dla niego tak ważne, że zostawił Frankiemu instrukcję na piśmie.
Max Payne musi zdechnąć jak pies za problemy, których narobił. Franki, wierzę, że zajmiesz się tą sprawą z należytą starannością.
Hotelowy bar był ostatnio dość popularny. Zgodnie z zapowiedzią Franki popijał tam piwo.
Jezu, jakim cudem się wydostałeś?
Znudziło mi się czekanie. Pomyślałem, że równie dobrze możemy dokończyć sprawę tutaj.
Zresztą może być. Tak też jest dobrze.
Hotelowy bar był ostatnio dość popularny. Zgodnie z zapowiedzią Franki popijał tam piwo.
Jezu, jakim cudem się wydostałeś?
Znudziło mi się czekanie. Pomyślałem, że równie dobrze możemy dokończyć sprawę tutaj.
Zresztą może być. Tak też jest dobrze.
Hotelowy bar był ostatnio dość popularny. Zgodnie z zapowiedzią Franki popijał tam piwo.
Jezu, jakim cudem się wydostałeś?
Znudziło mi się czekanie. Pomyślałem, że równie dobrze możemy dokończyć sprawę tutaj.
Zresztą może być. Tak też jest dobrze.
Hotelowy bar był ostatnio dość popularny. Zgodnie z zapowiedzią Franki popijał tam piwo.
Jezu, jakim cudem się wydostałeś?
Znudziło mi się czekanie. Pomyślałem, że równie dobrze możemy dokończyć sprawę tutaj.
Zresztą może być. Tak też jest dobrze.
Co?
Zresztą może być. Tak też jest dobrze.
Co do diabła?
Hotelowy.
Zresztą może być. Tak też jest dobrze.
Ej, ty.
Zresztą może być. Tak też jest dobrze.
Hotelowy bar.
Zresztą może być. Tak też jest dobrze.
Co do...
Hotelowy.
Zresztą może być. Tak też jest dobrze.
Co do...
Hotel.
Zresztą może być. Tak też jest dobrze.
Ej.
Zresztą może być. Tak też jest dobrze.
Co to jest?
Zresztą może być. Tak też jest.
Co to jest?
Hotelowy bar.
Zresztą może być. Tak też jest dobrze.
Hotelowy.
Zresztą może być. Tak też jest dobrze.
Cholera!
Hotelowy bar.
Zresztą może być. Tak też jest dobrze.
Cholera!
Zresztą może być. Tak też jest dobrze.
Dziękuję, dziękuję. Co za wspaniała publiczność. Masz już dosyć? Ale ja i tak nie bawię się z dziewczynami. To niesprawiedliwe.
Zaraz po wyjściu z hotelu zauważyłem, że śledzi mnie duży, czarny Mercedes. Widziałem już ten samochód. Wówczas był zwiastunem niezłych eksplozji. Władimir wrócił.
Bum! Już nie żyjesz, Max.
Może bym się zaśmiał, gdybym tylko pamiętał, jak się to robi. Co to ma być? Zabawa w policjantów i złodziei? Jak coś do mnie masz, to się ustaw w kolejce.
Spokojnie, kolego. Robisz karierę w wiadomościach, wiesz? Uzbrojony i niebezpieczny. <laughs> Mam dla ciebie propozycję nie do odrzucenia. Zawsze chciałem coś takiego powiedzieć.
To fałszywe oskarżenia, wrobili mnie.
To kwestia gustu. Na pewno masz powody, aby robić lub nie robić tego, czym się akurat zajmujesz. Chcesz mnie wysłuchać?
Słucham?